Cześć, przegląd u rodziców. Zobaczcie, miałem coś napitrane w ustawieniach aparatu i pozmieniałem. Teraz dużo lepiej mi tu, kurczę, aparat działa. Jakieś tam tagi geograficzne miałem i zobaczcie, nie mogłem nigdy ostrości złapać na konkretną rybę. A teraz widzę, że, że jest lepiej. No. Że jest lepiej. Yy. O, lepiej ten zoom wygląda. Patrzcie, jaka ryba. Mojej mamy ulubiona ryba. Mm. O ta. Patrzcie, jaka fajna. Samiec. Uch, jak szybko pływa. No. Dobra, słuchajcie, no jest woda taka, jaka jest. Już nie jest, jak jest zakwitnięta, ale jest trochę zamulona przez to, że tu jest piasek, tak doszedłem do wniosku. Jest tu piach i te wszystkie główienka nie mają gdzie się schować. Trochę ślimaki je przerabiają jeszcze, ale tu nie ma krewetek, bo zostają zjedzone te krewetki. I nasypię tutaj żwirku, żeby mogły w szczeliny te główienka się chować. Nie będzie takiego mułu, jak, jak ryba płetwą machnie, nie będzie to się tak unosić. No, teraz całkiem inny, inny, ten, inny komfort nagrywania, kurczę, wow. Teraz można zoom robić. Także fajnie, podoba mi się. No, no samczyk Molinezji. Mieczyk się już pojawił pierwszy, tylko akurat teraz się schował, nie widać go. Tutaj on sobie lubi pływać. Zmienniaczki młode. Zmienniaczek. Drugi zmienniaczek. Proszę bardzo. No, a tu na górze rybiejki, takie, patrzcie, jaki samiec fajny. Podoba mi się. No to coś nowego się wybarwia. Samiec mieczyka gania za samicą. Dobra. O, wszystko gra. Tu ładny samiec wyszedł. O. No i ten, kurde, miałem takiego, ale mi gdzieś się podział. Dobrze, że tu jeszcze taki jest. Mam nadzieję, że... Kurczę, może bym go pożyczył sobie od rodziców na rozmnożenie do tych wyselekcjonowanych. Na, na stole co mam. Chyba tak zrobię. Jeszcze zobaczę, czy jeszcze jednego tu takiego nie ma. No to kurde, warto by było to rozmnożyć. A tutaj niekoniecznie on da radę coś zapylić. A tam w tym małym, ciasnym akwarium to coś się znajdzie. Patrzcie, jak zmieniaczki sobie pływają fajnie. Sporo już ich jest.
O, tutaj się ukazuje nam glonojad. No ale to samiec jest, kurczę, szkoda. Miałem nadzieję, że to będzie samica, ale jest samiec. No kolejny zmiennik, patrzcie, jaki czerwony. Taki mały, a już się wybarwia. No, także idealnie nie jest z tą wodą. No nie ma krewetek, no szkoda, że tu nie mogą być krewetki. One fajnie tutaj porządek by zrobiły. No. Także muszę tu zrobić ten żwirek i będzie dobrze, tak, taką mam nadzieję. Bo widać, że ta woda jest po prostu zapylona drobinkami. Tak jakby filtracja była za słaba, ale to nie, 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 nie wina filtracji. Filtracja jest dobra. Zapierdziela ten Unimax jak, jak durny. Tu po prostu wystarczy, że przy dnie podczas karmienia ryba machnie ogonem i się robi. Przecież nie będę tu odmulać, kurczę. Ja nie lubię odmulać akwariów. To co chwilę by trzeba było. Trzeba tak zrobić akwarium w stylu rosyjskim. Że kurczę, tak porośnięte dno, że nie da się tu odmulić i, ta, i wtedy będzie dobrze. Tak to się ponoć nazywa, styl rosyjski. A. O. Roślinki sobie rosną. To nie jest taka klarowna woda jak u mnie w bloku, ale nie jest źle. O, widać chyba mieczyka. Jest mieczyk, patrzcie. O tam, kurczę, gdzie on się schował. No, widać, że jest tam. No pokaż się mieczyk. Pierwszy młody mieczyk w tym akwarium. Skurczybyk. Schował się. Nie widać go. Patrz, jakie tu fajne. Z tą japońską, w tej japońskiej trawce się robią tam tutaj takie korytarze. I tam się mogą rybki ukrywać w środku. Podoba mi się to, że ta trawka tak się podnosi. No dobra, nie ma co przyciągać i czekać, bo on się pojawi, może za tydzień go nagramy, jak urośnie, może będzie już ich więcej, o, ściemniło mi się. No dobra, taki będzie przegląd. Jeszcze tutaj przywiozłem trochę yy, tej Ludwigi z akwarium z siedemdziesiątki i będziemy sadzić, bo porosło. Dobra. Dzięki za uwagę i na razie, cześć.